Cześć, cześć! Dzisiaj kalendarze naklejane od Midori. Powiem Wam troszkę o tych naklejkach i o tym, do czego możecie ich używać. Sprawdzają się świetnie, jeżeli nie potrzebujecie typowego kalendarza, macie swój ulubiony notes, w którym chcecie użyć naklejek, bo chcecie mieć tam podgląd na każdy miesiąc. Świetne będą do dzienników, do pamiętników. Tutaj Wam pokażę, jak te rozmiary wyglądają względem formatu A pięć. To jest notes, który uwielbiam od Kakimori. Świetny papier, OK Full Paper. Jeżeli chodzi o ten największy rozmiar, to to jest praktycznie strona A pięć. Notesu A pięć się zmieści. Mniejszy rozmiar to jest więcej niż połowa, to jest takie B sześć. No i najmniejszy rozmiar A sześć. Kalendarze są wykonane z papieru M D Paper. Jeżeli notes, bo dziennik, kalendarz, który ma troszkę gorszy papier, a chcecie mieć jednak doświadczenie pisania po tym lepszym papierze, to też te naklejki się świetnie sprawdzą. One się zaczynają od grudnia, które już mamy za sobą i, i styczeń tak samo. I nam zostaje jeszcze, zostały miesiące roku, łącznie ze styczniem roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Kalendarze oczywiście są teraz w promocji dwudziestoprocentowej. Mamy też jeszcze naklejki w środku z kalendarium na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok i dwa tysiące dwudziesty szósty.